Kontynuując działalność Rady do Spraw Neurologii przy Ministrze Zdrowia, pokazujemy, że jak najbardziej jest to dziedzina, która cieszy się zainteresowaniem ministerstwa. Nie wszystkie specjalizacje, nawet bardzo mało specjalizacji może się cieszyć takim przywilejem, że jest specjalna rada powołana przy Ministrze Zdrowia, która prężnie działa, która w, teraz od paru miesięcy zajmuje się między innymi taryfikacją świadczeń, więc no, rzeczą, która była zaniedbana od wielu lat. No nie powiedziałbym, że, że są jakieś złe czasy dla neurologii. Nie. Natomiast my musimy uczynić jedną rzecz bardzo istotną, to jest po naszej stronie, we współpracy oczywiście z Towarzystwem Neurologicznym, żeby ta neurologia stała się dziedziną medycyny nie tyle priorytetową, ile chętną do wybierania, chętną do, do nauki, chętną do poświęcenia e, życia e, tej neurologii, żeby, żeby po prostu ta chęć e, wśród młodych lekarzy pokazała się, bo tego nam brakuje. Brakuje nam młodych kadr w neurologii, i, a są bardzo potrzebne.
Raport, o którym dzisiaj mówimy, daje nam naprawdę głęboki wgląd w stan obecny polskiej neurologii i jesteśmy dumni z sukcesów tej dziedziny medycyny, z tego, że stała się nie tylko dziedziną diagnostyczną, ale również terapeutyczną. Natomiast przed nami jest, są również bardzo istotne wyzwania. Takim wyzwaniem jest brak kadr medycznych i potrzeba retaryfikacji procedur w neurologii. Niestety procedury w neurologii są nieodpowiednio wycenione, nie pokrywają tych kosztów, które muszą być włożone, aby pacjent był zdiagnozowany i właściwie leczony. Od dłuższego już czasu apelujemy o to, aby neurologia stała się dziedziną priorytetową w polityce państwa i proszę tu nie mylić tego, że jest specjalizacją priorytetową w, w tym kontekście, że rezydenci ją wybierający otrzymują pewien dodatek finansowy zachęcający do wyboru specjalizacji. Mówię o całej dziedzinie, o jej priorytetowości, tak jak onkologia, jak kardiologia, jak ostatnio psychiatria, która leczy choroby mózgu, a przecież to głównie neurolodzy leczą choroby mózgu. I jak gdyby o tym się na co dzień nie pamięta. A to obciążenie neurologii w sensie liczby pacjentów, ono rośnie i ono będzie rosło.